Ta. Piękna Krynica, moja ulica. Ta. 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 2010. Teraz my tu zaczynamy, ale się nie damy, bo to ja Kula, który pokazuje wszystko, co się da, ale nie sprzeda, bo to ja nie sprzedaję się, nikomu nie wygaduję, coś ma, co się ma dziać, ale się nie przestanie, bo to ja, ty głupi baranie. Teraz ja tu nadaję piękne słowa do was, przekazuję ten nakaz piękny tak, bo to XXI wiek, a nie jakiś rzęda, a teraz dajesz tu i wchodzisz tak, bo to ja. Piękne słowa tu są, RZK też tu jest. RZK to nasza drużyna, bo to ja, Kula daje fula. A wiecie kim ja jestem? Proste słowa. Kula, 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 daje fula. Ej, ty, jesteś ziomkiem tu, Krynicy z Krynicy, więc nie mów tu. Znów jestem, ja tu nadaję, ale się nie daję, tak, bo to ja tu. Nie mówię to, mówię to, mówię co się ma dziać, a nie stać. Teraz ja tu nadaję piękne słowa do was, przekaz robię taki, że nic nie wokal nie równo, chociaż tu jest takie czarne jakieś gówno w Krynicy, ale teraz ja i kula, bo to ja, kula, bo to ja, kula. Ja, kula, Omen też, nadajemy tu, nie mówimy wbrew życiu, tylko robisz tak, <coughs> nie mówisz tak, <coughs> tylko dajesz tu, nie dajesz, wydajesz, zadajesz pytanie proste do nas, tak. A my nie mówimy i robimy tak.